Słuchajcie, tutaj wam chciałem pokazać roślinkę, która była do tej pory bardzo rzadka w Polsce. Rosła tylko na zachodzie Polski właściwie. Rukiew drobnolistną.
Nasturtium microphyllum.
Tutaj zobaczcie, całej łany rosną. Tereny, słyszałem, że tam na zachodzie już jest jej bardzo dużo wszędzie. Natomiast tutaj u nas w Pińczowie
A znajdujemy się na terenie środkowej delty Nidy.
bardzo się stała tutaj pospolita. A dlaczego mówię w ogóle o tej rukwi? Słuchajcie, dlatego, że jest ona jadalna, jest bardzo smaczna, ma taki fajny, rzeżuchowy, bardzo, bardzo przyjemny smak. I ona była właśnie przysmakiem Napoleona. Może nie stricte ten gatunek, bo w Polsce rosną dwa gatunki rukwi. Jedna z nich taka rukiew wodna, ona rośnie tak właśnie w strumieniach, właściwie takich czystych strumieniach i ona prawdopodobnie ją jadał Napoleon, ale generalnie obydwa gatunki smakują tak samo. Także jeżeli gdzieś napotkacie tą rukiew, to warto sobie ją spróbować i zrobić jakąś surówkę, sałatkę. Z tym, że doradzam właśnie dobrze umyć te liście, te łodygi, dlatego że jeżeli coś zbieramy w wodzie, to warto jest to dobrze umyć, dlatego że
Bo nikt nie chce zarazić się pasożytami. Daj suba naturze.